Siemanko, witam w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem mam dla Was nieco starszy horror, który bardzo lubię, czyli Zejście z dwa tysiące piątego w reżyserii Neila Marshalla, którego na pewno kojarzycie z takich seriali jak Gra o Tron, Westworld, Hannibal, Piraci czy filmy Zejście czy niesamowity Dog Soldiers. Film opowiada o sześciu przyjaciółkach, które okazują się być też grotołazkami, z których jedna przeżyła rok wcześniej niezłą traumę, ale o czym nie wspomnę. No więc dla zaostrzenia doznań jedna z grotołazek specjalnie wybiera nieodkrytą jeszcze jaskinię, w której nikt jeszcze wcześniej nie był, tak aby to one mogły ją odkryć i nazwać. No i jak się okazuje, w tej jaskini żyją nieprzyjazne dla wszystkiego, co się rusza, potworki. No i zaczyna się walka o życie. Tyle, żeby nie zdradzić więcej fabuły. Przejdźmy do rzeczy ważnych, czyli odczucia dotyczące filmu. Moim zdaniem film jest dosyć dobrze zrobiony, jak na film sprzed ponad dziesięciu lat. Muszę tutaj powiedzieć, że C G I troszeczkę kulało, bo ogólnie było dobre, ale to ma związek z ekspozycją światła w tym filmie, o czym za chwilę. Ogólnie było dobre, była tylko jedna scena, w której jedna z bohaterek trzyma tak nad głową dumnie latarkę, czy pochodnie, czy jakieś źródło światła, już nie pamiętam dokładnie. I te wszystkie potwory zaczynają się złazić i, i to wyglądało naprawdę przekomicznie. To było tak widać, że to jest zielony ekran, że to jest po prostu przegięcie. Ale oprócz tej jednej sceny wszystko wyglądało całkiem w porządku. Może z tego względu, że tego nie było aż tak dużo, ale jeżeli się pojawiały te potwory, to były naprawdę dobrze zrobione, oprócz tej sceny, o której wspomniałem. No i teraz tak, te C G I wyglądało dobrze ze względu na ekspozycję światła. Jest to film o grotołazach, o jaskiniach, w których no zazwyczaj nie ma światła. Zresztą jedna z bohaterek wspomniała, że są trzy kilometry pod ziemią. Wow, wow, głęboko zeszły, nie powiem. Z oglądania filmu wyglądało, jakby one były może, nie wiem, sto metrów albo dwieście metrów pod powierzchnią ziemi, ale trzy kilometry, szacun. W każdym razie jedna z bohaterek powiedziała, że są trzy kilometry pod powierzchnią ziemi i tam nie ma żadnego światła, nawet nie ma szansy, żeby tam było światło dzienne. No więc jest ciemno. Ten film powinien być ciemny i moim zdaniem został doświetlony troszeczkę za bardzo, no ale rozumiem, że <laughs> gdyby go nie doświetlili odpowiednio, no to nic by nie było widać, byłoby generalnie czarny ekran przez półtorej godziny, także musieli go doświetlić. Moim zdaniem doświetlili trochę za mocno. Gdyby było jedno źródło światła, albo m- może dwa, jakaś latarka i ewentualnie taki patyczek do łamania, nie wiem jak to się nazywa, to by przyciemniło trochę sceny i wzbudziłoby większy lęk, większy niepokój w widzu. Ale muszę powiedzieć, że klimat i tak jest zachowany, bo Pierwsze piętnaście dwadzieścia minut było takie, takie wprowadzanie, no to akt pierwszy był generalnie może nie nudny, ale nie straszny, o tak. Film dopiero zaczyna się od momentu wejścia do jaskini i już od tamtej pory, kiedy widzimy, już w dwudziestej szóstej minucie zauważyłem, w dwudziestej szóstej minucie filmu widzimy pierwszy raz potwory, których nasi bohaterowie nie widzą. Nie wiem, czy zobaczyliście tą scenę, ale dajcie znać w komentarzach, czy widzieliście te potwory razem ze mną. Kiedy my dowiadujemy się, że jest tam ktoś jeszcze oprócz naszych grotołazek, no to zaczyna się już robić gęsto, robi się taki klimat niepewności i naprawdę były momenty, w których trzymałem, e, oparcie fotela i tylko ściskałem, żeby nasi, nasi bohaterowie się uratowali. U, także klimat był całkiem w porządku. Teraz przechodząc do gry aktorskiej, no to muszę powiedzieć, że tutaj wybitnych jakichś nazwisk nie ma, ale połowa aktorek była dobra, połowa aktorek była taka średniawa. W, co mam na myśli? Połowie aktorek uwierzyłem, że są uwięzione w jaskini, połowie raczej nie. Tu muszę powiedzieć tak, Natalie Mendoza, czyli Juno, to jest taki <laughs> kobiecy Terminator w tym filmie. Nie zatrzymuje się, idzie po trupach i moim zdaniem <laughs> to było, to było słabe, no ale mając sześć postaci, każdy musi mieć jakąś inną cechę. No ta akurat była Terminatorem, co mi się na maksa nie podobało. Rebecca w filmie, grana przez Saskię Mulder, ona była taka nijaka, muszę powiedzieć. Taka niby to odważna, niby to, niby to tchórz, nie wiem, nie wiem co o niej myśleć. Shauna Macdonald, czyli Sarah Carter, czyli powiedzmy główna bohaterka, ta z traumą, muszę powiedzieć, że tutaj poszalała troszeczkę. Jej postać miała najwięcej do odkrycia, naj-, najbardziej została rozbudowana, ponieważ z takiej bojaźliwej, traumatycznej, em, kobiety stała się naprawdę prawie jak Juno, czyli prawie jak Terminator. I to mi się troszeczkę nie podobało, bo trochę za mocno ją wyeksponowali, ale z drugiej strony rozumiem, dlaczego to zrobili. Także jej postać była dobra, jej uwierzyłem. Nora-Jane Noone, czyli Holly. Jak ja żałuję, że z jej postacią stało się to, co się stało. Na szczęście pod koniec filmu, także przez pierwszą połowę była taką zarozumiałą babką, która chce się wykazać, która chce być we wszystkim najlepsza. No i, no i ma, dostała, spotkała ją kara. Także muszę powiedzieć, że gra aktorska, tak jak powiedziałem, w połowie uwierzyłem, w połowie nie. Także tutaj ocenię to na w miarę dobre, bo, bo czemu nie? Kilka słów o zakończeniu filmu. Bardzo mi się spodobało zakończenie filmu, to oczywiście nie wspomnę, jakie to jest, ale odchodziło od konwencji. W dwa tysiące piątym każdy horror, czy każdy film generalnie kończył się szczęśliwym zakończeniem, albo większość, zdecydowana większość filmu kończyła się takim szczęśliwym zakończeniem. I tutaj to, to oczywiście nie, nie znaczy, że film Zejście kończy się szczęśliwie czy, czy nieszczęśliwie. To tylko mówię, że w tamtych czasach większość filmów kończyła się szczęśliwie.
I generalnie Zejście odchodzi od konwencji, jego zakończenie jest inne, oczywiście nie powiem jakie, żeby nie popsuć wam zabawy, ale jest inne, jest ciekawe, przynajmniej wtedy było, teraz już, teraz już jest powiedzmy standardowe. I, i naprawdę wzięło mnie to zakończenie, szczególnie biorąc pod uwagę poprzednie dwie czy trzy sceny sprzed zakończenia, które naprawdę byłem w szoku, że się tak stało. Także ostatni akt, ostatnie kilka scen filmu naprawdę, naprawdę były dobrze zrobione, naprawdę były wyśmienite. Muszę powiedzieć tak, Zejście z dwa tysiące piątego w dwa tysiące piątym było filmem fenomenalnym, niesamowitym, bardzo dobrym. Zejście w dwa tysiące dziewiętnastym jest filmem tylko dobrym, ale z sentymentu na to, że tak mi się film podobał i <laughs> długo bałem się go obejrzeć, że tak powiem, to dam mu taką mocną siódemeczkę. Niech ma. Film Zejście, ocena siedem. Jaka jest wasza ocena, jeżeli nie boicie się obejrzeć? Dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Na razie.